Nie zabiję jej.
Ja już to zrobiłam i żałuję. O nie.
Fuck it!
<laughs>
Ja pierdzielę, widzowie, normalnie, że jest robione.
No, to jest pierwszy grzech masz na liście. Ty, oni jadą bez nas.
Nie, nie, spokojnie, to jest trik Torka, chodź, chodź. To jest trik naszego kapitana. Oj, wypiłem się, wypiłem coś. Czekaj, ja muszę zjeść coś w ogóle.
Ej, ale, ale poważne pytanie.
No.
Jesteś czy nie jesteś?
Nie jestem, a ty jesteś?
No nie. O!
O Jezu, przepraszam.
Co?
Przepraszam cię.
Co jest? Ja do ciebie mówię, a ty...
Kurde, no. <laughs> No i dlatego jestem sam.
Nie mogę.
Chodź, chodź, Naja, musimy to opowiedzieć ekipie.
Co, że się zdenerwowałeś?
Że zżygałem na ciebie, no.
Leci.
Panowie, panowie!
Panowie, no, no, no.
Zżygałem się na nią.